Poznań w budowie. Jak widzimy, dzielnica cesarska, także stare miasto. Wszędzie trwają prace budowlane. Po zaawansowaniu robót da się zauważyć, że może już na początku roku rozpocznie się po prostu oddawanie poszczególnych odcinków ulic właściwie, bo to w kilku miejscach remonty, do użytku publicznego. Prace trwają, cała infrastruktura podziemna już zrobiona, trwa przykrywanie tych miejsc oraz przystępują do układania torowisk. W niektórych miejscach już są torowiska nowe położone. Tu jesteśmy w pobliżu Placu Wolności. Też trwają prace. Tu taka ciekawostka dotycząca poznańskiego szybkiego tramwaju, czyli popularnej Pestki. Prawdopodobnie pierwszy odcinek od dworca do ulicy Słowiańskiej będzie oddany na święta Bożego Narodzenia. Pojadę w Wigilię na dworzec, aby zobaczyć, czy faktycznie ta linia zostanie oddana. Całość szybkiego tramwaju przewidywana jest do oddania na początek maja przyszłego roku. Na Starym Rynku trwają prace. Tu jesteśmy w okolicy pomnika Bamberki. Tak to wszystko wygląda. Waga miejska, tutaj już są umiejscowione pod ziemią zbiorniki na deszczówkę.